Dziś test butów Salomona Ultra 2 Sense Ride. O Sense Ride opowie Wam Ania z grupy SBRT Warszawa Powiśle. Cześć, Aniu.
Cześć, trenerze.
<laughs> Widzę, że masz w ręku but trailowy.
Zgadza się.
Ja też?
Jak najbardziej.
Tak. Dwa. <laughs> Może być. Nie jesteś osobą biegającą stricte trail, aczkolwiek zdarzają się nam treningi w grupie, czy sama robisz po albo Parku Bródnowskim, Lasku Bródnowskim, bądź Kampinosie, czasami w Falenicy, tak.
Lasku. Czasami w Falenicy.
Więc tutaj w sumie nie masz bardzo agresywnego tego buta, ale dalej to jest but terenowy i jest na pewno lepszy niż typowa asfaltówka do lasu.
Mhm. To na pewno zupełnie inaczej się noga trzyma i zachowuje w takim bucie niż w bucie typowo asfaltowym. Bieżnik, tak jak wspomniałeś, nie jest zbyt agresywny.
Nie jest zbyt agresywny, tak.
Natomiast myślę, że jak na moje potrzeby, na moje możliwości, na chwilę obecną, na takie dystanse, jakie pokonuję i na taki teren, w jakim biegam, jest on jak najbardziej wystarczający, czyli właśnie jakieś tam leśne ścieżki, jakieś niewielkie wzniesienia.
No Falenica nie jest już takim lekkim wzniesieniem, to raz, a dwa, że tam jest i piach, i potrafi być błoto, i kamienie, korzenie, no w szczególności korzenie, tak, no bo jest to wydma i jest tego towaru takiego mało asfaltowego.
Daje radę. Myślę, że mógłby być problem w momencie, kiedy tam popadałoby trochę deszczu, zrobiłoby się duże błoto.
Mhm.
Wtedy z przyczepnością mógłby być problem, ale nie wiem, bo nie testowałam w takich warunkach, więc to jeszcze gdzieś tam pozostaje do sprawdzenia. Natomiast ogólnie but sprawuje się fajnie. Dobrze trzyma się nogi, ma ładny kolor. <laughs>
Właśnie się miałem o to zapytać. Tak, bo ja mam czerwony taki 10, 100% więcej do szybkości, ty masz turkusowy, nazwijmy go.
Tak. Oczywiście. Ten jest troszeczkę mniej szybki, ale równie fajny, myślę.
Tak? Słuchaj, no mamy dwie przeciwległe szale, tak?
Mhm.
Dwa różne odcinki butów, bo tu jest Sense Ride, który jest no takim delikatnym butem terenowym. Ja tutaj mam Ultra dwójkę z dość dużą amortyzacją. Właśnie, jak amortyzacja?
Wiesz, przyzwyczajona jest...
Masz buty terenowe. Wiem.
<laughs> No właśnie. Przyzwyczajona jestem do butów asfaltowych z dużo większą amortyzacją, ale oczywiście biorąc pod uwagę, że jest to zupełnie inny typ buta, nie zgłaszam zastrzeżeń. <laughs>
O, no to jest dobre.
No tak, no bo w sumie w butach terenowych większość amortyzacji daje nam grunt, ziemia i całe podłoże, tak? No jeżeli nie są to kamienie.
Dokładnie.
Ale ogólnie w lesie, w takim jakim jesteśmy tutaj terenie, bardzo dobrze na pewno będą się sprawowały i będzie dużo większa amortyzacja. Jak sznurowania? Bo nie jesteś przyzwyczajona chyba do takich linek.
No właśnie. Nie. To są pierwsze moje buty z takimi sznurowaniami. Do tej pory były, nawet w tych butach trailowych, które do tej pory miałam, to były zwykłe sznurówki. Więc do czegoś takiego byłam mocno sceptycznie nastawiona.
Mhm.
Trochę tak nie ufałam temu mechanizmowi. I to mnie bardzo pozytywnie zaskoczyło, ponieważ okazało się, że but się, znaczy, że
Właśnie, no to zapięcie, no quick lace.
to wiązanie, to zapięcie, w ogóle całość, cała ta linka trzyma dużo lepiej niż zwykła sznurówka.
Mhm.
Nic się tu nie luzuje, nic się nie rozwiązuje. To mówię, no takie miałam obawy, że to tak nie do końca, tak?
Albo gdzieś ściśnie, albo gdzieś...
Albo gdzieś tak, albo tutaj przy, nie wiem, jakimś tam większym nacisku, że coś mi tutaj się będzie luzowało, że nie, nic takiego nie było, tak jak zapięłam, tak na mur beton trzymało, więc to...
Mhm. Tak, no bo zwróćmy uwagę, że jak ściągniemy tego quick lace'a, tą linkę, to ruszałaby się nam pięta, to nie mamy dodatkowego oczka, tak jak w zwykłych standardowych sznurówkach, gdzie możemy sobie to przepleść i ściągnąć zapiętek, żeby lepiej nam się trzymał.
Mhm. Tak.
No tutaj już to, co nam ściśnie sznurówka, ta linka, tak, no to już zostaje, więc to właśnie jest pytanie, bo niektórzy się uskarżają ogólnie w takich typach sznurowań, że gniecie ich śródstopie.
Mhm.
Czy miałaś takie wrażenie?
To znaczy na początku zapięłam to za mocno, więc po tam, nie wiem, 3 kilometrach powiedzmy, musiałam się zatrzymać, poprawić.
Mhm.
To jest, myślę, że kwestia do dopracowania, do dogadania się z tym butem, bo tak jak mówię, no, do tej pory nie miałam do czynienia z takim zapięciem, więc też no, samo ułożenie właśnie, gdzie ma być mocniej, gdzie ma być trochę luźniej, to trzeba sobie dopasować. No to
Ale zakładanie buta, powiesz mi, że przyznasz mi rację, że jest szybkie.
szybkie. I tak.
Zakładamy i ściągamy i mamy sprawę załatwioną.
No i nie ma problemu z tymi wystającymi skrzydełkami od sznurówek. To też jest zawsze, znaczy czasami wkurzające, bo niektóre sznurówki są po prostu bardzo długie i tam trzeba kombinować, co z nimi zrobić, żeby się nie majtały.
No tak, no. Tak, ty masz tą kieszonkę od spodu, ja mam ją od góry, gdzie ja jestem, mówię, no z niej jestem bardzo zadowolony, bo nie wypada mi przynajmniej.
Tak. To znaczy tak, kieszonka, jeśli chodzi o wypadanie, u mnie sprawdziła się super. Nie, nic nie wypadało. Trochę jest problem z włożeniem tego, bo tutaj trzeba rzeczywiście
Złożenie.
Coś poluzować.
Tutaj to nachodzi, prawda, na tą kieszonkę, więc to trzeba trochę tutaj wyciągnąć, wyjąć i dopiero tam całość tak.
Mhm. No to dlatego mówię, no u mnie jest, widzisz, w języku jest dużo, dużo, dużo lepiej to zrobione.
To jest na pewno tak. To jest na pewno prostsze rozwiązanie, wygodniejsze.
Fajniej się trzyma.
Natomiast to, czego też się bałam, to że po schowaniu tego wszystkiego, ponieważ ja mam
Wysokie podbicie.
wysokie podbicie, ale też tutaj dosyć wąską stopę, tutaj przy kostce w obwodzie, więc tutaj dosyć sporo też ściskam i dużo tego zostaje do schowania.
Mhm. Mhm.
Bałam się, że jak to wszystko pochowam, to będzie mnie to uwierało.
Aha.
Nic nie uwierało. Także na plus.
Czyli na plus.
No mówię, fajniej byłoby może, gdyby rzeczywiście, znaczy byłoby wygodniej praktycznie, gdyby ta kieszonka była od góry, ale to taki kosmetyczny drobiazg.
Czyli na... Mhm. Dobra. Zwróciłaś uwagę na gumowy element, który jest okala but, nosek buta?
Tak, nawet teraz właśnie patrzę, że mam chyba trochę więcej niż ty, trochę bardziej zabezpieczone.
Tak, ty masz bardziej zabezpieczenie, tak.
No to jest fajne rozwiązanie, chroni tutaj na pewno palce troszeczkę bardziej przed jakimiś tam uderzeniami, przed kamieniami, czy jakimiś wystającymi, nie wiem, patykami czy korzeniami, więc to myślę, że zobaczymy jutro, jak zda egzamin w naturalnych warunkach.
Mhm. Mhm.
Ale tak, widzę właśnie, że mam tutaj trochę więcej tego zabezpieczenia.
Jak jeszcze ostatnie pytanie moje co do konstrukcji buta, jak zapiętek, bo u mnie on jest, zobacz, że on jest bardzo mięciutki i dla mnie on jest po prostu idealny, tak?
Mhm. Tu jest sztywniejszy.
Ja po prostu potrzebuję miękki zapiętek i wtedy moja stopa naprawdę śmiga i wtedy jest mi dużo, dużo łatwiej.
Mhm.
Nie zwracam uwagi, tak, na coś, co mnie uwiera.
Mhm.
A jak u ciebie?
Nic mnie nie uwierało, to znaczy całe to wycięcie tutaj. Zdarza się, że buty, właśnie zwłaszcza trailowe, które gdzieś tam przymierzałam, nie testowałam, ale przymierzałam.
Mhm.
Są takie modele, które odrzucam od razu, bo uwierają mnie tutaj, przy kostce.
Czyli są za wysokie, tak.
Są za wysokie, albo jakoś tak źle podcięte, natomiast te się wpasowują fajnie.
Mhm.
Nic mnie tutaj podczas tego biegu testowego nie uwierało, nic mi nie przeszkadzało. Zapiętek w porządku, nic, żadnych obtarć. To nawet nie zwróciłam uwagi, żeby coś tam się działo, żeby coś było nie w porządku, czy on jest twardszy, czy miększy. Zupełnie to nie miało dla mnie znaczenia, on po prostu but dobrze leżał, bardzo fajnie się trzymał nogi.
Mhm.
Właśnie W tej części moja stopa jest szersza, ponieważ mam haluksy, a w tej części jest węższa.
Mhm.
Naprawdę fajnie można ten but dopasować do stopy tak, że
Że dobrze
tu jest trochę luzu, tak, a tutaj dobrze okala i dobrze trzyma.
dobrze okala i dobrze trzyma całą stopę.
I rzeczywiście tym wiązaniem fajnie można, mówię, może nie od razu, ale raz, drugi coś tam poprawić. Mówię, no trzeba się z tym wiązaniem dogadać i zaprzyjaźnić, ale jak już się znajdzie ten sposób, to bardzo fajnie.
Wiązaniem zaprzyjaźni. Mhm.
Ja mówię, tu z tego jestem bardzo zadowolona i na pewno dużo fajniejsze rozwiązanie niż zwykłe sznurówki.
Dobra. Ja Ci dziękuję za te parę słów i twoją opinię na temat
Mhm.
Ride'a. Poznałaś też moją poniekąd opinię na temat Ultra, gdzie jest to największa amortyzacja.
Przy okazji, tak.
Naprawdę bardzo ciekawe obydwa buty. No to co, teraz nami...
A ja dziękuję za możliwość przetestowania.
Proszę cię bardzo, to nie mnie, ale ogólnie Salomonowi.
<laughs>
Mówię, widzimy się teraz na treningach bardziej chyba w trailu, bo widzę, że tak, więc będziemy dalej testować.
Tak, i jutro na starcie przetestujemy w dużo bardziej, może troszeczkę bardziej wymagających warunkach, bo jest troszeczkę bardziej mokro i ślisko, wilgotno, więc będzie to też jakiś tam inny sprawdzian dla tych butów.
Więc, tak. Mokro, wilgotno i ślisko, tak. Deszczowo.
Zobaczymy, jak sobie poradzą.
Dobra. Czyli widzimy się w następnym materiale. Piątka.